W ostrowieckich mistrzostwach. A rekord Polski w kategorii juniorów młodszych 15-letnich należy do Agaty Korc. Obecnie Agata Korc jest trenerem Legii Warszawa. Przebywa tutaj na pływalni w Ostrowcu. Serdecznie ją pozdrawiamy, życzymy równie udanych występów jak wówczas, kiedy była zawodniczką. Wiele sukcesów w karierze trenerskiej, a rekord Polski Agaty Korc to 25,84 sekundy i został ustanowiony 10 lipca 2001 roku. A w wyścigu finałowym i w walce o medale na sprinterskim dystansie 50 metrów stylem dowolnym popłyną na torze 0 Julia Koluch, Kapryarnia Swim Pruszków. Tor pierwszy Olga Szczotka, Batom Swim Bogatynia. Tor drugi Dominika Kowalska, MZOS Płock. Tor trzeci Wiktoria Tomkowicz, 15 Bydgoszcz. Na torze czwartym popłynie zwyciężczyni porannych eliminacji zawodniczka UKS-u KOS Raszyn Ines Pogorzelska. Tor piąty Iga Wrzosek, jedynka Ożarów Mazowiecki. Tor szósty Katarzyna Rogowska, Znicz Koszalin. Tor siódmy Izabela Tkaczyk, Ekspres Bolesławiec. Tor ósmy Julia Klonowska, dwójka Morena Gdańsk. I na torze dziewiątym popłynie Alicja Adamska, Aligator Gorzyce. Wystartował finał i rozpoczęła się walka o trzy cenne krążki, które jako pierwsze będą rozdawane w Ostrowcu podczas letnich mistrzostw Polski juniorów młodszych. Ines Pogorzelska, tor czwarty, Iga Wrzosek, tor piąty, Wiktoria Tomkowicz trzeci i Katarzyna Rogowska. I już za chwilę dotkną ściany, okaże się, która była z nich w dniu dzisiejszym najlepsza. I na torze piątym zwycięża zawodniczka jedynki Ożarów Mazowiecki, Iga Wrzosek, 27,48. Druga na linię mety zameldowała się na torze szóstym zawodniczka Znicza Koszalin, Katarzyna Rogowska, 27,59 sekundy. I na pozycji trzeciej na torze ósmym zawodniczka dwójki Moreny Gdańskiej, Julia Klonowska, która uzyskała rezultat 27,60 sekundy. Czwarta Dominika Kowalska, Piąta Olga Szczotka, Wiktoria Tomkowicz na pozycji szóstej, Ines Pogorzelska, zwyciężczyni porannych eliminacji na pozycji siódmej. Julia Koluch i Izabela Tkaczyk na pozycji dziesiątej. A już na platformie startowej przygotowane zawodniczki, które popłyną w finale B. Walczyć będą o miejsca od 11 do 20.